Panie sędzio, już wszystko wypiliśmy.
Do sklepu, kończ pan. No, no. Siedzi, siedzi.
Teraz to skończy na dwa.
Dobrze mówiliśmy, przedłuż pan, przedłuż. Mamy bramę, mamy bramę.
Jedną bramkę
Dobrze krzyczeliśmy, przedłuż pan.
A ja bym replaya poprosił, bo nie widziałem tej bramki dobrze.
A prezes chce skrócić.
O ile działała kamera. Fajnie, Bo tam kiepska bateria ciągle mi się nieraz siada.
To będzie ładnie.
Panie prezesie, jeszcze 5 minut!
Będzie następna.
Bo akurat z tamtej strony akcja szła, to tak może złapie.